Życie w Hollywood nie jest tak błyszczące, jak się wydaje. Jeśli myślisz, że wszystko jest czyste i proste, pomyśl jeszcze raz. Za kulisami są spiski, morderstwa i złowieszcze osoby z mocnych studiów, które zmusiły wielu naszych ukochanych aktorów i aktorki do zrobienia czegoś, czego byś nigdy nie pomyślał. Pozostańcie z nami, gdy ujawnimy ukryte ciemne sekrety z okresu złotej ery Hollywood, które znało tylko kilku, a także ujawnimy prawdziwego winowajcę za każdym z nich. Romansy Charlie'ego Chaplina z nieletnimi kobietami. Charlie Chaplin jest jedną z najbardziej uwielbianych postaci w historii kina, znany ze swojego komediowego geniuszu i ikonicznej postaci włóczęgi. Jednak jego życie osobiste było pełne kontrowersji, szczególnie jego związki z dużo młodszymi kobietami. Chaplin miał tendencję do żenienia się z nieletnimi dziewczętami, często w wątpliwych okolicznościach. Jego pierwsza żona, Mildred Harris, miała zaledwie szesnaście lat, gdy się pobrali, tak samo jak jego druga żona, Lita Grey, z którą się ożenił po jej zajściu w ciążę. Związki Chaplina z młodymi kobietami były przedmiotem wielu skandali, szczególnie w czasach, gdy standardy moralne były bardziej rygorystycznie egzekwowane. Mimo to Chaplin nadal odnosił sukcesy zawodowe i ostatecznie znalazł stabilność w małżeństwie z Oną O'Neill, z którą miał ośmioro dzieci. Niemniej jednak jego niepokojące zachowanie w młodszych latach rzuca cień na jego dziedzictwo, wywołując pytania o etykę relacji celebrytów w starym Hollywood. Joan Crawford usunęła swoje zęby. Oszałamiająca uroda Joan Crawford i ostre kości policzkowe stały się jednym z jej najbardziej rozpoznawalnych cech, ale niewielu wiedziało, jak daleko posunęła się, aby zachować swój wygląd. W wieku dwudziestu lat Crawford usunęła kilka tylnych zębów trzonowych, aby stworzyć iluzję wyższych kości policzkowych, co podkreśliło kątowość jej twarzy. Ten drastyczny krok był rezultatem ogromnej presji wywieranej na kobiety w Hollywood, aby utrzymać nieskazitelny i pełen blasku wizerunek. Crawford, która była znana ze swojego perfekcjonizmu, była jedną z wielu aktorek poddawanych surowej ocenie za swoją wygląd. Decyzja o usunięciu zębów jest uderzającym przykładem, do jakich poświęceń gwiazdy jej epoki były zdolne, aby pozostać w łaskach opinii publicznej. Jednak zmagania Crawford nie ograniczały się tylko do fizycznych niepewności. Jej życie osobiste było naznaczone zawirowaniami, co najbardziej widoczne było w jej napiętych relacjach z jej dzieci. Jej adoptowana córka, Christina Crawford, napisała przejmujące wspomnienia Mommy Dearest, opisujące przemoc emocjonalną i fizyczną ze strony matki. Chociaż dokładność książki była kwestionowana, pozostawiła ona trwałą plamę na spuściźnie Crawford, rysując obraz kobiety, której pragnienie kontroli i perfekcji sięgało do jej relacji osobistych, ostatecznie niszcząc więzi rodzinne. Podejście Marlona Brando do Rity Moreno. Rita Moreno była jedną z największych gwiazd złotej ery Hollywood, ale jej życie nie było wspaniałe.
Zmagała się, szczególnie gdy zaczęła swój związek z Marlonem Brando, największym z jego czas. Spotkali się na planie Desiree, ale ich związek był naznaczony kłamstwami, zdradą i emocjonalnym znęcaniem się. Brando, który miał liczne romanse podczas ich związku, sprawiał Morenie ogromny ból emocjonalny. W pewnym momencie Brando zmusił Moreno do przerwania ciąży wbrew jej woli. Emocjonalne obciążenie ich związku doprowadziło Moreno do próby samobójczej, którą na szczęście przeżyła. Pomimo tego Moreno miała wspaniałą karierę, zdobywając Oscara, Tony, Grammy i Emmy. Jej doświadczenie z Brando uwydatniło ciemniejszą stronę romantycznych związków w Hollywood, gdzie nierównowaga sił często prowadzi do toksycznych relacji. Chociaż talent Brando nadal jest celebrowany, jego życie osobiste przypomina, że nawet najbardziej podziwiane postacie mogą mieć głęboko niepokojące wady. Judy Lewis była tajnym dzieckiem hollywoodzkiej elity. Historia Judy Lewis jest być może jedną z najbardziej szokujących i poruszających w historii Hollywood. Córka aktorki Lorety Young i Clarka Gable'a urodziła się poza małżeństwem w czasach, gdy taki skandal mógł zrujnować kariery. Ona była Judy Lewis. Aby chronić reputację zarówno swoją, jak i Gable'a, Young ukryła swoją ciążę. Wysłała Lewis do sierocińca na pierwsze dziewiętnaście miesięcy jej życia, a później adoptowała ją w starannie zaaranżowanej mistyfikacji. Lewis dorastała, nieświadoma swojej prawdziwej pochodzenie, ale osoby z branży filmowej znały prawdę, a opinia publiczna w końcu się zorientowała ze względu na jej uderzające podobieństwo do Gable'a. Pełna historia nie wyszła na jaw, dopóki Lewis nie była dorosła, a później opisała to doświadczenie w swoich wspomnieniach. Jeszcze bardziej szokującym było ujawnienie, że ciąża jej matki była wynikiem niekonsensualnego spotkania z Gablem, co dodatkowo skomplikowało narrację. Historia Lewis jest przejmującym przykładem tego, do jakich granic Hollywood poszli, aby utrzymać swój wizerunek, często kosztem zaangażowanych osób. Shirley Temple prawie została zamordowana. Shirley Temple, uwielbiana przez miliony jako złotowłosa dziecięca gwiazda filmowa lat trzydziestych, przyniosła radość widzom na całym świecie. Jednak jej sława wiązała się z własnym zestawem niebezpieczeństw. Podczas występu na żywo Temple ledwo uniknęła zamachu. Zrozpaczona matka, która straciła własne dziecko w czasie, gdy Temple się urodziła, przekonała się, że młoda aktorka ukradła duszę jej zmarłej córki. Pogrążona w żalu i urojeniach kobieta przyniosła broń na występ Temple i próbowała do niej strzelić. Na szczęście ochrona zainterweniowała, zanim sytuacja się zaostrzyła, ale ten epizod jest przerażającym przypomnieniem ciemnej strony sławy, gdzie granica między uwielbieniem a obsesją czasami się zaciera. Wczesna sława Temple wiązała się również z utratą normalnego dzieciństwa. Presja bycia dziecięcą gwiazdą oznaczała długie godziny na planie, niewielki kontakt z innymi dziećmi i brak formalnej edukacji.
Gdy była nastolatką, gwiazda Temple zaczęła przygasać, a przejście do ról dorosłych okazało się trudne. Choć później odniosła sukces jako dyplomatka, będąc ambasadorką Stanów Zjednoczonych w Ganie w Czechosłowacji, cień jej burzliwego dzieciństwa zawsze pozostał. Wypadek samochodowy Montgomery'ego Clifta, który zmienił jego życie. Montgomery Clift był jednym z najbardziej obiecujących aktorów swojego pokolenia, chwalonym za intensywne występy i chłopięcy urok. W filmach takich jak Miejsce pod słońcem i Stąd do wieczności zachwycał widzów swoją emocjonalną głębią. Jednak w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku jego życie przybrało tragiczny obrót po niemal śmiertelnym wypadku samochodowym. Opuszczając przyjęcie u Elizabeth Taylor, Clift rozbił swój samochód, doznając poważnych obrażeń twarzy, które wymagały rozległej operacji plastycznej. Wypadek nie tylko zmienił jego wygląd, ale także zapoczątkował spiralę w dół w kierunku nadużywania substancji. Clift zmagał się z przewlekłym bólem spowodowanym urazami i sięgnął po alkohol oraz środki przeciwbólowe dla ulga. Jego niegdyś obiecująca kariera zawahała się, a aktor stał się bardziej znany ze swoich pozascenicznych zmagań niż z talentu na ekranie. Pomimo tych trudności, Clift kontynuował pracę, dostarczając świetną rolę w filmie Wyrok w Norymberdze zaledwie kilka lat przed swoją przedwczesną śmiercią w wieku czterdziestu pięciu lat. Problem alkoholowy Stana Laurela. Stan Laurel, znany ze swojego komicznego partnerstwa z Oliverem Hardym, dostarczał radości milionom dzięki ich slapstickowym scenkom. Jednak za kulisami życie Laurela nie było wcale zabawne. Jego trzecia żona, Vera Iwanowa Szuwalowa, oskarżyła go o to, że był agresywnym alkoholikiem. Według Szuwalowej Laurel kiedyś groził jej bronią i nawet wykopał grób na ich podwórku, mówiąc jej, że ją tam pochowa żywcem. Te mroczne zarzuty rysowały niepokojący obraz osobistych zmagań komika z alkoholizmem, które wyraźnie kontrastowały z radosnym wizerunkiem, jaki prezentował światu. Walka Laurela z uzależnieniem nie była odosobnionym przypadkiem w Hollywood. Presje sławy, ciągła ingerencja oraz nieustanne wymagania dotyczące sukcesu często prowadziły wielu gwiazd na drogę nadużywania substancji. Dla Laury, która zmierzyła się z licznymi osobistymi i finansowymi trudnościami, w tym wieloma nieudanymi małżeństwami i pozwami, alkohol stał się sposobem na radzenie sobie z narastającym stresem. Choć udało mu się kontynuować pracę i zachować miejsce w historii Hollywood, życie osobiste Laury pozostawało nawiedzane przez jego demony. Zabójstwo w wypadku drogowym Johna Hustona. John Huston jest pamiętany jako jeden z największych filmowców wszechczasów, znany z klasyków takich jak Sokół Maltański i Afrykańska Królowa. Jednak jego wczesne życie zostało naznaczone tragicznym wypadkiem. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, zanim został reżyserem, Huston brał udział w wypadku samochodowym, w którym zginęła aktorka Tosca Rulien. Huston, który pił wtedy alkohol, potrącił Rulien, prowadząc pod wpływem.
Choć ława koronera oczyściła go z zarzutów, incydent rzucił ciemny cień na jego życie. Krążyły plotki, że Huston krył bardziej znaną postać Hollywoodu, Clarka Gable'a. Niektórzy spekulowali, że to Gable prowadził samochód, a Huston wziął winę na siebie, żeby chronić karierę swojego przyjaciela. Te plotki zostały później obalone, ale incydent pozostawił niezatarty ślad w życiu Hustona. Pomimo tej tragedii, Huston miał długą i udaną karierę, lecz widmo wypadku i jego wpływ na rodzinę Rulienne pozostały częścią jego dziedzictwa. Jąkanie Marilyn Monroe zaczęło się po traumie z dzieciństwa. Marilyn Monroe była kwintesencją hollywoodzkiej ikony, pełnej blasku, zmysłowej i uwielbianej przez miliony. Ale pod powierzchnią Monroe zmagała się z głęboko zakorzenioną traumą z dzieciństwa. Wychowana w rodzinie zastępczej i z matką cierpiącą na chorobę psychiczną, wczesne życie Monroe było naznaczone niestabilnością i trudnościami emocjonalnymi. Jednym z przejawów tej traumy było jąkanie się, które pojawiło się w burzliwym dzieciństwie. Choć Monroe ostatecznie przezwyciężyła jąkanie, pozostało ono symbolem emocjonalnych blizn, które nosiła przez całe życie. Pomimo osiągnięcia sławy, Monroe zmagała się z lękiem, depresją i uzależnieniem od substancji, często czując się wyizolowana i niezrozumiana przez otaczających ją ludzi. Jej tragiczna śmierć w wieku trzydziestu sześciu lat była tematem licznych teorii spiskowych. Wielu spekulowało, że nie była to przypadkowe przedawkowanie, jak podano, lecz morderstwo związane z jej relacjami z wpływowymi mężczyznami. Bez względu na przyczynę, przedwczesna śmierć Monroe utrwaliła jej status jako jednej z najbardziej trwałych tragicznych postaci Hollywood. Alfred Hitchcock prześladował swoją własną aktorkę. Alfred Hitchcock, znany jako mistrz suspensu, był jednym z najbardziej wpływowych reżyserów dwudziestego wieku. Jednakże jego relacja z główną aktorką, Tippi Hedren, podczas kręcenia filmów Ptaki i Marnie ujawniła ciemniejszą stronę jego geniuszu. Hitchcock stał się obsesyjnie zauroczony Hedren, poddając ją ciągłej inwigilacji, niechcianym zalotom i kontrolującemu zachowaniu. Izolował ją od innych członków obsady, jasno dając do zrozumienia, że jej kariera zależy od jego aprobaty. Doświadczenie Hedren podczas pracy z Hitchcockiem było tak traumatyczne, że odmówiła ponownej współpracy z nim, mimo szkody, jaką wyrządziło to jej karierze. Podczas gdy filmy Hitchcocka wciąż są uznawane za arcydzieła, jego traktowanie Hedren i innych aktorek rodzi pytania o toksyczne środowisko, na które niektóre kobiety były narażone w Hollywood. Hedren później opowiedziała o nadużyciach, upewniając się, że jej historia nie zostanie uciszona, nawet gdy dziedzictwo Hitchcocka nadal rosło. Skandal Roscoe Fatty Arbuckle'a. Roscoe Fatty Arbuckle, jedna z pierwszych gwiazd komediowych Hollywood, doświadczył zniszczenia kariery przez skandal w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym.
Podczas przyjęcia z okazji Święta Pracy w hotelu Saint Francis w San Francisco aktorka Virginia Rappe zachorowała i zmarła kilka dni później z powodu pęknięcia pęcherza. Arbuckle został oskarżony o gwałt i śmiertelne zranienie Rappe, co twierdziła Maud Delmont mimo niewielkich dowodów. Sensacyjne doniesienia medialne oczerniły Arbuckla, prowadząc do jego aresztowania i trzech głośnych procesów. Choć został uniewinniony w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, a ława przysięgłych nawet przeprosiła za jego leczenia, szkody były nieodwracalne. Studia hollywoodzkie umieściły go na czarnej liście, wycofując jego filmy, a niegdyś obiecująca kariera Arbuckla została zrujnowana. Publiczne oburzenie wywołane skandalem przyczyniło się do powstania kodeksu Hayesa, który narzucał moralne wytyczne Hollywood. Arbuckle później pracował pod pseudonimem William Goodrich jako reżyser, ale miał trudności z odzyskaniem dawnego statusu. Gdy zaczynał odbudowywać swoją karierę, zmarł na zawał serca w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku w wieku czterdziestu sześciu lat. Pomimo uniewinnienia, dziedzictwo Arbuckla pozostaje przysłonięte przez skandal, stanowiąc jeden z najsłynniejszych upadków Hollywood. Zarzuty o napaść seksualną wobec Errola Flynna. Errol Flynn, znany ze swoich ról awanturników w filmach takich jak Przygody Robin Hooda, był charyzmatycznym głównym aktorem, którego życie poza ekranem było równie sławne jak jego bohaterskie dokonania na ekranie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku kariera Flynna stanęła przed poważnym skandalem, gdy dwie nastoletnie dziewczyny oskarżyły go o gwałt na tle prawnym. Proces stał się sensacją medialną, a urok i popularność Flynna zapewniły mu szerokie poparcie wśród społeczeństwa i sympatię. Ostatecznie został uniewinniony, ale sprawa ujawniła wyraźny kontrast między jego hollywoodzkim wizerunkiem a życiem osobistym. Flynn był znany ze swojego kobieciarstwa, hulaszczego stylu życia, a jego hedonistyczne zachowanie często trafiało na pierwsze strony gazet. Proces i ujawnienia, które po nim nastąpiły, skomplikowały jego dziedzictwo, rzucając cień na wizerunek czarującego bohatera, którego odgrywał w filmach. Chociaż został uniewinniony, skandal pozostawił trwały ślad na jego reputacji, ujawniając mroczniejszą stronę jednej z najbardziej ikonicznych gwiazd Hollywood. Życie Flynna, pełne nadmiaru i kontrowersji, wciąż fascynuje, ukazując, jak sława i osobiste folgowanie często zderzały się w złotej erze Hollywood. Walka Judy Garland z uzależnieniem. Judy Garland była znana z ikonicznej roli w filmie Czarnoksiężnik z Krainy Oz. Zmagała się przez całe życie z uzależnieniem i zdrowiem psychicznym, mimo jej niezwykłego sukcesu. Wchodząc do Hollywood w młodym wieku, Garland znosiła nieustanną presję ze strony szefów studia, którzy zmuszali ją do utrzymywania restrykcyjnej diety i dostarczali amfetaminy, aby utrzymać energię podczas męczących harmonogramów zdjęciowych. Aby przeciwdziałać stymulantom, podawano jej również środki nasenne, co stworzyło szkodliwy cykl uzależnienia od narkotyków. Ten wzorzec uzależnienia rozpoczął się w jej nastoletnich latach i trwał przez całą jej karierę, przyczyniając się do kilku prób samobójczych i hospitalizację.
Pomimo niesamowitego talentu i nieustającej popularności, życie prywatne Garland było naznaczone emocjonalnymi i fizycznymi wyzwaniami. Jej uzależnienie od narkotyków, w połączeniu z nieustającą presją sławy, ostatecznie przyczyniło się do jej tragicznej śmierci z powodu przypadkowego przedawkowania w wieku czterdziestu siedmiu lat. Dziedzictwo Garland to nie tylko niezrównany talent i trwały wpływ, ale także życie naznaczone osobistymi zawirowaniami skrywanymi za hollywoodzkim blaskiem. Tragiczna śmierć Jayne Mansfield. Jayne Mansfield, blond włosa seksbomba, często porównywana do Marilyn Monroe, była wielką gwiazdą Hollywood w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku, z istotnymi rolami w filmach takich jak The Girl Can't Help It. Tragicznie, jej życie zostało przerwane w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, kiedy zginęła w strasznym wypadku samochodowym, mając zaledwie trzydzieści cztery lata. Oficjalną przyczyną była kolizja samochodu, którym jechała, z ciężarówką, co natychmiast zabiło Mansfield i dwóch innych. Jednak z biegiem lat pojawiły się teorie spiskowe sugerujące, że jej śmierć nie była przypadkowa. Jedna teoria twierdzi, że hamulce samochodu zostały celowo uszkodzone, co doprowadziło do śmiertelnego wypadek. Niektórzy spekulują, że powiązania Mansfield z pewnymi kontrowersyjnymi osobistościami lub konflikty w jej życiu osobistym mogły uczynić ją celem. Pomimo tych twierdzeń, nigdy nie było żadnych konkretnych dowodów na poparcie zbrodniczego działania, a jej śmierć pozostaje oficjalnie uznana za wypadek. Jednak plotki wciąż fascynują tych, którzy są zafascynowani tajemniczymi i często tragicznymi losami gwiazd Hollywood. Jeśli spodobał Ci się film, zasubskrybuj nasz kanał i obejrzyj inne filmy, które stworzyliśmy po dokładnych badaniach.